Luty, piątek trzynastego. Olga Szypulska, witam i zapraszam na prognozę pogody. Sprawdźmy, czy pechową. Jeżeli ktoś uważa, że brak temperatury ujemnej to dobra wiadomość, zatem pecha nie mamy, bo temperatur ujemnych raczej się nie spodziewamy, jedynie na Podlasiu i na Pomorzu, tam minus dwa i minus trzy stopnie. Na Podlasiu także opady deszczu, podobnie jak w górach. Natomiast na pozostałym obszarze kraju możliwe opady śniegu, ale temperatury cały czas dodatnie i całkiem sporo słońca. Noc w naszym regionie będzie deszczowa, od zera do trzech stopni na naszym termometrze. Powieje słaby wiatr do piętnastu kilometrów na godzinę. Poranek nadal będzie deszczowy, od zera do trzech stopni to wartości, jakie wskażą nasze termometry. Wiatr w dalszym ciągu słaby, piętnaście kilometrów na godzinę. Sprawdźmy, czy po południu ta sytuacja się zmieni. Zmieni się możliwe opady śniegu, choć będą się one dość łatwo topić ze względu na dodatnią temperaturę, na minusie jedynie na północy regionu. Ciśnienie tysiąc trzy hektopaskale i będzie rosło, ale biometr będzie niekorzystny. Kolejne dni przyniosą zimę. Niedziela minus cztery stopnie, poniedziałek minus siedem, wtorek minus jeden i tutaj taka przerwa od opadów białego puchu. Natomiast w środę i w czwartek znowu śnieg powraca z temperaturą minus cztery i zero stopnia. Jednak słońce cały czas będzie wychylać się zza chmur. Dziękuję za uwagę.